Dobra.
Dzień dobry, witam. Chciałam przeczytać moją samotność. Biada temu, kto się w niej znajdzie. To tak, jakby wpadł do głębokiego dołu. Jest w nim sam, wkoło nikogo, jest tylko ciemność. Woła, krzyczy, ale nikt go nie słyszy. Ma żal do wszystkich, że go opuścili, zapomnieli. Stracił chęć do życia, nic go nie interesuje. Nie ma ochoty, aby przygotować sobie posiłek. Zje cokolwiek. Brakuje mu siły. Ciągle jest zmęczony, smutny, apatyczny. Unika ludzi wesołych, z siebie zadowolonych. Nie słucha muzyki, filmów też nie ogląda. Wszystko sprawia mu ból. Nie wie, co się z nim dzieje. Nocami spać nie może, wpada w depresję. Potrzebuje kogoś, kto mu ręce poda, kto się nim zaopiekuje. Nie słyszy, kiedy do niego mówią: weź się w garść, idź do lekarza. On tych słów nie rozumie, jest bezradny, zagubiony. Tylko ktoś życzliwy może mu pomóc i wyciągnąć z tego głębokiego dołu, dając mu trochę serca, miłości i zainteresowania. Jeśli tego nie dostanie, nie ma nadziei na jego wyzdrowienie. Do końca swojego życia sam w tym głębokim, ciemnym dole zostanie. Przyjaźń. Prawdziwa przyjaźń to dar, który trzeba pielęgnować i zawsze o nim pamiętać. Nie obdarzaj przyjaźnią każdego, kto będzie cię chwalił, będzie mówił, że ma do ciebie zaufanie, będzie udawać, że jest z tobą i pomaga, nawet wspiera. Poza twoimi plecami będzie cię obmawiał i nieprawdę mówił. Uważaj, bo kiedy zrobisz coś złego, on nie zaakceptuje, nie zgodzi się na jego realizację złych planów, wasza przyjaźń się skończy. Będzie robił wszystko, aby tobie zaszkodzić, zniszczyć, może i zabić. Szukaj przyjaźni prawdziwej, bezwarunkowej, takiej, że nawet jeśli coś złego zrobisz i przeprosisz, on tobie wybaczy, urazy nie zachowa. Zawsze będziesz mógł liczyć na jego pomoc. Pocieszy, porozmawia, poradzi, a jeśli zajdzie taka potrzeba, to się tobą zaopiekuje. Zachorujesz, to do lekarza też pójdzie. Lekarstwa w aptece wykupi i zakupy zrobi. Może na pewien czas u ciebie zamieszka i będzie się tobą opiekować, bo taka jest przyjaźń prawdziwa, która jest przy tobie do końca, bezwarunkowa.